Dzień dobry. Jestem aktualnie na Krecie. No i taka jest tutaj woda. Nie wiem, jaki to jest kolor. Błękit. Ale nie jest mętna. W przeciwieństwie co tak do Bałtyku trochę. Jest bardzo czysta woda. I cały czas taka właśnie niebieska. Niezależnie gdzie się podejdzie. Czy się podejdzie bardzo blisko, się robi przezroczysta. Tam jest jakieś miasto. Dalej w sumie woda jest niebieska. Tu czasami ryby widać. Sobie przepływają. Idę na te skały wulkaniczne. Jakieś bunkry. Fajny wiatr wieje. Ratuje sytuację. Gorąco. Nagrywam tak, jak się dostaje, jak dla mnie. Wiatr jest taki i tego. I tak to jest. Tam jaskinia była podwodna. No, takie strumyczki się robią. To leje i wypłukiwuje skały. Rzeźbi woda. O, sól morska nawet jest tutaj. Wyrzucona przez Morze Śródziemne. Słoneczko świeci. O, jak ładnie widać wioskę. Woda w kolorze izotonika.
Góry się wydają trochę mniejsze. A jak się pojedzie w głąb, to naprawdę, no, robią wrażenie. Są dosyć duże. Jakby się znajdowały w Polsce, byłyby jednymi z większych. Tak mi się wydaje. Tutaj ryby było widać. No, fale dzisiaj mocno uderzają. A to co, jaskinia? Takie szczeliny. Ale woda pryska bardzo mocno aż tutaj.